Cześć dziewczyny! Tym razem przychodzę do Was z kolejnym filmikiem. Tym razem będą to ulubieńcy poprzedniego miesiąca, czyli lutego. Ja wiem, że jest na to późno, ale lepiej późno niż wcale. Postaram się potem za no, maksymalnie dwa tygodnie nakręcić ulubieńców marca, także będziecie miało takie, myślę, dosyć fajne porównanie, bo u mnie ci ulubieńcy może nie tyle się zmieniają, ale mam takich stałych jak korektorów, o których już nie będę mówić, czy bronzer z Astora. Pokażę Wam teraz całkowicie nowe rzeczy. Tutaj mam koszyczek. Zaczynamy od pielęgnacji. Mój ukochany krem, jest to Bielenda, seria profesjonalna, ultra nawilżający krem do twarzy na bazie ciekłokrystalicznej, ma tutaj filtr U V A, U V B. Robiłam recenzję tego produktu, będzie w downbarze link do tej recenzji. Serdecznie polecam, produkt jest po prostu świetny i jak nałoży się go grubą taką warstwę na szyję i na twarz, to po prostu ach, efekt nawilżenia jest nieziemski. Na pewno ten produkt będę kupować. Ważność ma sześć miesięcy tylko, jest go tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów, także ogromna tuba. Ja go mam od targów urody w Łodzi, czyli od końca października i zostało mi jeszcze tyle. Naprawdę namiętnie go używam, razem na zmianę z kremem Shiseido, Shiseido, kremem Shiseido Ibuki. Także świetny krem, serdecznie polecam. Jego cena to pięćdziesiąt złotych za, około pięćdziesiąt złotych za sto pięćdziesiąt mililitrów i on tylko w takiej pojemności występuje. Produkt jest świetny, serdecznie go Wam polecam. Kolejny produkt to podkład marki Clarins Skin Illusion, z którym się przeprosiłam. Właśnie dzisiaj mam go na twarzy i mm, dwa korektory, właśnie trzy korektory. Prolongur z Maca na właśnie takie tam gdzieś wypryski, które mi się pojawiły teraz na dniach dosłownie. I mm, Catrice pod oczy, kamuflaż. No w każdym razie wracając do podkładu. No, przeprosiłam się z tym podkładem, dlatego że on ma wykończenie bardzo matowe i potrzebuje mega silnego nawilżenia. Przynajmniej moja skóra, która jest normalna, teraz trochę w kierunku suchej przez tą y, zimę, która była. I ogrzewanie, które u mnie jest po prostu mordercze, bo jest jak w piekle naprawdę. Natomiast przeprosiłam się z tym podkładem. On ma oczywiście pompkę. Pokażę Wam szybko kolor. On ma taki kolorek. Pięknie pachnie kwiatowo. Krycie ma, można stopniować od lekkiego, naprawdę lekkiego po średnie i tak jak mówię, wykończenie ma naprawdę mocno matowe. Ja aż takiego matu nie lubię, dlatego potrzebuję mega silnego nawilżenia, bo moja skóra no, ma problem, żeby to, ten hipermat zdzierżyć, natomiast jest sam produkt sobie świetny. Nie wiem, czy zobaczycie to, chyba nie zobaczycie, ale jak się tak przyjrzeć z bliska, on ma taki bardzo, yy, znaczy teraz jest widoczny, ale na twarzy tego zupełnie nie widać, taki shimmer mm, złoto, Taki złoto-morelowy. Tego na twarzy nie widać zupełnie, tak jak możecie mi się przyjrzeć. Chociaż na twarzy mam y, Guerlainy, które zaraz pokażę. Świetny produkt, wymagający nawilżenia. Ja uwielbiam Clarins Skin Illusion, również y, przede wszystkim uwielbiam sypańca z tej serii i namiętnie go używam. To jest jego właśnie taki braciszek. Lubię też stosować te produkty razem i syp, sypki i ten, natomiast do tego teraz wróciłam i jestem z niego bardzo zadowolona. Przy silnym nawilżeniu daje świetny efekt. Ładnie nawet kryje i przede wszystkim nie zapycha i nie obciąża buzi, także bardzo polecam e, dla osób właśnie z cerą i suchą, i normalną, ale uważajcie, bo po prostu on naprawdę <laughs> jest taki, wiecie, toporny i potrzebuje silnego nawilżenia. Natomiast na mieszańcach myślę, że może być naprawdę spoko. Kolejny produkt to nowość z Lirene Magic Makeup w odcieniu jasnym, czyli zero jeden Light. O, ta tubeczka ma taką, taki dzióbeczek. Ja robiłam recenzję tego produktu na blogu i pokażę Wam, on jest, jest kremem, ale w momencie, kiedy się go rozciera, rozciera, to robi się jaśniejszy, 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 aż do tego koloru finalnego, jaki powinien mieć. Niestety odcień ten ma w sobie y, takie pomarańczowe tony. I na pewno, nie wiem, czy będziecie, będzie to widać, tą różnicę, ale on potrafi się i odcina się od mojej skóry trochę, dlatego ja ten krem y, zostawię sobie, jak, jak trochę mnie słońce złapie teraz na wiosnę i dla mnie, dla mnie będzie idealny, dlatego że ja mam właśnie żółte, takie mocno żółte y, tony w skórze i akurat u mnie takie pomarańczowości źle nie wyglądają w momencie, kiedy mnie jest i trochę tam gdzieś słońce na twarzy złapie. To jak mnie złapie słonko, to takie odcienie wyglądają ok. E, tylko szkoda właśnie, że Lirene naprawdę nie zrobiło y, jasnego tego kremu, dlatego że świetny jest ten produkt, bo świetnie nawilża, pięknie, naturalnie wygląda, on się świeci po nałożeniu i ten, to świecenie nie znika, także wymaga przypudrowania, ale efekt, ale efekt nawilżenia jest świetny i dlatego ten produkt jest moim ulubieńcem, tylko muszę poczekać właśnie, jak mi trochę to słonko złapie. Oczywiście w momencie, kiedy to naprawdę założymy w małej ilości, rozetrzemy, to mamy tylko lekkie wyrównanie koloru i ten pomarańcz aż tak y, się no, nie wybija. No tutaj teraz macie przykład, jak to naprawdę mocno wtarłam tą ilość, ale dla bladziochów odradzam. Dla osób z taką jasną do średniej karnacji, czy jak jesteście lekko palone, bardzo polecam, produkt jest świetny. Kolejna rzecz to Guerlainki, czyli słynne meteory w nowej odsłonie. Jak widzicie, opakowanie się zmieniło, teraz jest taka łuska.
Z takim kwiatem. I ja mam w numerku zero dwa Clair. Tak wyglądają kulaski. Niestety to, co Guerlain zrobiło niefajnego, to to, że mm, gramaturę zmniejszyło o aż pięć gram, co jest bardzo dużo. Było trzydzieści, teraz jest dwadzieścia pięć, cena została ta sama, więc hmm, e, mamy mniej za w sumie większą cenę, tak? Natomiast to, co jest na plus, mam też właśnie te Guerlain na twarzy, bo ja uwielbiam w ogóle mieć, moja cera bardzo lubi rozświetlenie, to to, że nie ma tutaj bardzo dużych drobin. E, I ta wersja jest dla mnie lepsza, dlatego że te stare Guerlainy były bardzo suche. Ja mam z dwóch edycji limitowanych Crazy Pearls, których też jest, to, których, których też jest recenzja na blogu, i um, Perle de Nude. I one są bardzo suche. Tutaj wystarczy tylko zamoczyć pędzel, tak pokręcić i po prostu jest super. Polecam pędzel do nakładania tych kulasów z firmy Sense and Body do pudru. Po prostu dla mnie, dla mnie osobiście jest to tanie, taka alternatywa dla pędzla Guerlain, który właśnie jest dedykowany do tych, do tych kulasków. Natomiast ten pędzel Sense and Body jest po prostu świetny. Kolejny produkt, już chyba też go kiedyś pokazywałam, jest to płyn do skórek marki Eveline. No po prostu to jest mistrz. Uwielbiam ten produkt. Ym, tylko trzeba się stosować według tutaj zaleceń producenta, czyli trzymać trzydzieści sekund. Ja kiedyś trzymałam dłużej i mi naprawdę odbarwiło płytkę, to znaczy rozjaśniło ją. Plus, plus jest tego taki, tego rozjaśnienia, że jeżeli laki, jakiś lakier zabarwi na płytkę, a miałam w zeszłym roku taką sytuację, że e, jeden z lakierów, już teraz nie pamiętam jaki, mi zabarwił płytkę, tak to lekko podbarwił i to mnie mocno wkurzyło. Nałożyłam na całą płytkę, potrzymałam około trzech minut, słuchajcie, po prostu potem wacik z acetonem i płytka wróciła do, do normalnego stanu rzeczy. Także jaka tu jest chemia? No na pewno jest mocna. Natomiast produkt kosztuje około, około dziesięć do dwunastu złotych, ale jest świetny. Mam, to jest jeszcze stare opakowanie, mam już w zapasie drugie, po prostu serdecznie Wam polecam. Ładnie zmiękcza skórki, wystarczy raz w tygodniu stosować, ja tak stosuję i skórki mi mniej wrastają, są po prostu mniejsze, nie są takie twarde, nie są takie suche. Bardzo, bardzo fajny produkt. Kolejny produkt do paznokci jest to też, którym się przeprosiłam, Sally Hansen Diamond Strenght. Ja używam tego jako, jako bazy pod, pod lakiery kolorowe. Taki standardowy pędzelek. Płyn jest biały, bardzo fajnie utwardza paznokcie. Jeżeli macie problemy z właśnie z zadzieraniem paznokci, ja mam tutaj zawsze z boku, gdzieś tu mi się z boku jakiś paznokieć zadrze, po prostu tego nienawidzę.
To po prostu tutaj jak użycie, użyjecie tego problemu nie będzie. Mam jeszcze odżywkę ze spiruliną z Sally Hansen i Nourish Me z Essie. Najlepiej to się sprawdza, jeżeli wiem, że będę miała takie ekstremalne dni, że będę musiała, nie wiem, coś tam zmywać, robić i tak dalej, i tak dalej, to po prostu nakładam sobie ten utwardzacz i, i potem lakier, wysuszacz i czy top coat jest super. Także bardzo polecam, świetny produkt. I ostatnia rzecz do paznokci to moje odkrycie. Ta malutka buteleczka jest to Inglot Dry and Shine. Ja mam jeszcze taką pipetę, bo to akurat jest zapas. Normalnie możecie kupić z pipetą. Ja miałam pipetę z wysuszacza z firmy Nailtech, więc po prostu nie kupowałam, no bo po co. Natomiast jest to po prostu mały mistrz. Zobaczcie, ja nie mam top coatu, ale możecie, nie wiem czy zobaczyć. Mam nadzieję, że możecie zobaczyć, jak błyszczą się te, te paznokcie. Tutaj mam e, lakier marki Ciate. Mam ten lakier. To jest taki malutki z kalendarza adwentowego. Lakier marki Ciate w odcieniu Main Stage. I, i dodam tylko, że tutaj nie mam topa z Essie, jak zawsze nakładam, bo po prostu to mnie totalnie powaliło. Dwie kropelki na każdy paznokieć. Ja używam tego codziennie od dwóch tygodni i zużycie jest na wysokość dwóch milimetrów, a pojemność tego to dziewięć milimetrów. Wydajność miazga. I przede wszystkim to, co niewątpliwie wygrywa, to, czym niewątpliwie wygrywa z topem Essie, to to, że, że on nam nigdy nie wyschnie, no bo to jest po prostu płyn, tak? Nakładamy pipetą i nie musimy tu nic rozcieńczać. No i jego cena. Jest to koszt siedemnaście złotych, piętnaście złotych, jakoś tak. Genialny produkt, serdecznie polecam. Testowałam z lakierami Essie, Color Club, O P I. Z każdym z nich współgrał, także ja serdecznie polecam produkt, jest naprawdę rewelacyjny. I to, co fajne jest jeszcze w nim, to to, że jak już lakier wyschnie po jakichś tam trzech, pięciu minutach, jest całkowicie suchy, to jest taka fajna, taki, taki film, taka oliwka jakby zostaje na, na palcach i to mi się strasznie podoba, bo te skórki, to wszystko jest rozmiękczone. No, po prostu świetny produkt, naprawdę cieszę się, że to e, odkryłam. W sumie tak przez ciekawości kupiłam i naprawdę nie żałuję. Bardzo, bardzo dobry produkt. Kolejny ulubieniec. O kurczę, <laughs> po prostu to jest świetne, słuchajcie. Genialny micel, jest to to samo co L'Oreal Ideal Soft, tylko że tutaj mamy czterysta mililitrów i ta buteleczka kosztuje osiemnaście złotych. Tak. Ja używam tego ym, miesiąc czasu, właściwie teraz już półtora miesiąca i widzicie, zużycie mam takie. I tutaj jest niby napisane, że to jest na dwieście, aplik-, na dwieście zastosowań, czyli tam aplikacji w sumie można powiedzieć. Ja używam, jak zmywam buzię właśnie tym, to używam cztery do pięciu wacików, pięć, jeżeli mam naprawdę bardzo mocny taki czarny makijaż. Więc możecie sobie policzyć, jeżeli miesiąc ma trzydzieści dni, średnio zużywam cztery i pół wacika, no to tam wychodzi około stu trzydziestu tam pięciu czy stu czterdziestu wacików.
E, więc wydaje mi się, że to jest na więcej niż na dwieście zastosowań, tak w moim, w moim odczuciu. Także, ym, no ja jestem zakochana i będę na pewno kupować. I jest to drugi płyn. Mam jeszcze, e, dwufazowy z Garniera, który uwielbiam. Tę dwufazówkę to po prostu nie wiem. Mam już chyba szóste, siódme opakowanie i także te dwa płyny, dwufazówkę i ten będę kupować, po prostu mistrz. Nic tak nie zmywa dobrze makijażu jak ten płyn i właśnie dwufazówka w przypadku naprawdę takich ciężkich, potężnego, twardego, wodoodpornego, twardego w cudzysłowie, yy, wodoodpornego makijażu. Także to i ta dwufazówka, mua, to jest po prostu mój duet idealny. Kolejny produkt będą to taka perfumetka, jest to Mango Lady Rebel. Ja kupiłam któregoś tam razu, e, w Sephorze, jakaś była promocja, była z czterdziestu na dwadzieścia złotych. Zwykły taki atomizerek ma, fajny, malutki. Zapach jest taki owocowy. Nie wiem, owoców leśnych trochę. Nie jestem dobra w opisywaniu zapachu, natomiast jest taki wiosenno-letni, no taki, taki kobiecy, dziewczęcy. W sumie to ja tego nie używam na co dzień, tylko właśnie jak jestem na mieście i muszę, muszę się odświeżyć, muszę jakoś tam pachnieć jak człowiek, to psikam się tym. Tutaj jest piętnaście mililitrów, także moim zdaniem fajna cena, ładny zapach. Czy kupię pełnowymiarowy? Raczej nie. Natomiast ym, do torebki jak najbardziej y, mnie ta form-, forma odpowiada. Kolejny produkt to akurat niestety miniaturka, ale myślę, że zakupię, ym, jak pozużywam moje tusze, pełną wersję. Jest to Guerlain G Noir. Mam go też na rzęsa właśnie razem z bazą y, pod tusz z Maca. Tak wygląda szczoteczka. Tusz tak dziwnie pachnie, tak akurat zapach mi się nie podoba. Natomiast y, pięknie y, pogrubia, rozdziela, wydłuża rzęsy. Nie robi takiego szpica na końcu, jak, y, jaki lubię i jaki daje efekt, y, jaki daje tusz y, Dior, Dior Show y, Extase. Natomiast y, ten bardzo ładnie pogrubia. Bardzo mi się ten tusz spodobał i go naprawdę namiętnie używam od no, półtora miesiąca. I myślę, że myślę, że go kupię, ale zobaczymy do, do końca, jak będzie się ta miniaturka sprawowała. Tutaj jest trzy i pół mililitra, mm, oryginalne, takie pełne opakowanie ma chyba sześć albo sześć i pół. Także zobaczymy, jak się będzie na końcu sprawowała ta miniatura i też będzie recenzja. Jeszcze raz mówię, to jest Guerlain G Noir. Kolejna rzecz to szminka z edycji wiosennej, limitowanej od Y S L Rouge Volupte w odcieniu trzydzieści jeden. Jest to przepiękna po prostu fuksja. Niesamowicie nawilża, tak fajnie peelinguje, wygładza skó-, skórę na ustach. I taki ma kolorek. Taki ma kolor. Po prostu ta szminka jest nieziemska. Uwielbiam, męczyłam ją też przez... Nie wiem, czy zobaczycie zużycie. Nie, nie zobaczycie.
Męczyłam tę, tę pomadkę przez też półtora miesiąca, prawie że po prostu jest przepiękna, jestem w niej zakochana, uwielbiam ten odcień. Jestem zaskoczona, że tak poprawiła się jakość w ogóle szminek Y S L, bo kiedyś u mnie wyglądały tak pastowato, bardzo brzydko, tandetnie. Natomiast no, ta szminka pięknie, równomiernie się rozkłada, ma piękny pigment, jest po prostu świetna, bardzo nawilżająca. Także dla sucharów jak najbardziej polecam. Kolejny produkt do ust jest to, jest to też nowość, lakier do ust Shiseido, tylko to nie jest lakier, tylko właściwie taki błyszczyk. Jest z tego produktu recenzja na moim blogu. Ma taką fajną łopatkę, która jest w ten sposób zakończona, taki języczek i ona jest taka, że tu jest szersza na dole u podstawy, a tu się tak zwęża, czyli tutaj jakby ma takie po bokach zagłębienie. I już pokazuję Wam odcień. Odcień ma taki lila, może być trochę upiorny, natomiast na moich ciemnych ustach daje tylko taką lekką poświatę lila, jest przepiękny, przepięknie się błyszczy, mieni. Jest tutaj go aż siedem mililitrów za cenę um, sto złotych, sto dwadzieścia, nie pamiętam. E, natomiast przepięknie się błyszczy i to, co mi się niesamowicie podoba w tym błyszczyku, to to, to że bardzo dobrze się trzyma. Nie jest lepki, nie daje takich nitek, nie klei się um, i zostawia taką właśnie, jakbyście miały takiego żelka na, na ustach, jak żelatynę. O, wygląda jak żelatyna taka zastygnięta na ustach. Można spokojnie jej wpić. Ten kolor u mnie się trzyma naprawdę bardzo długo, jedząc, pijąc i tak dalej. Oczywiście ten blask zanika, ale samo uczucie właśnie tej nielepkości, ale tej, tej takiej żelkowatości na ustach jest wyczuwalne, nawet po jedzeniu i po piciu. Także serdecznie polecam ten kolor, jest po prostu przepiękny. Kolejny produkt do ust, no to po prostu mój ukochany. Ojejku, ile razy używałam ten błyszczyk. Zużycie jest gdzieś takie. Bardzo lubię. Jest to mm, Armani Lacquer Gloss. Taką ma szpatułeczkę. Też go pokazywałam na blogu, też można go zobaczyć w makijażach. Przepięknie oziębia wszystkie pomadki. Jest to numer siedemset jeden. A jeszcze zapomniałam jeszcze dodać, że ten ym, lakier, lakier z Shiseido, ten błyszczyk do ust jest to, nie no, V, V I dwieście siedem. V I dwieście siedem. A ten z Armaniego y, błyszczyk y, jest w numerku siedemset jeden Lacquer Gloss. Tak wygląda, taki ma odcień sino, taki trupi, ale na ustach malinowych, dosyć ciemnych, jeżeli nałożymy maleńką ilość, daje taki efekt takiego poszarzałego beżu i jest to dosyć interesujący efekt, ale to, co jest najfantastyczniejsze w tym błyszczyku, ten błyszczyk przepięknie oziębia wszelkie pomadki, ma taki właśnie straszny, straszny taki trupi odcień, natomiast no, wszystkie szminki czerwone, różowe, em, przede wszystkim czerwienie i róże przepięknie oziębia, zwłaszcza z czerwieni wydobywa takie wow, śliwek. Przepiękny odcień, serdecznie go Wam polecam i myślę, że Na jednym tym błyszczyku się nie skończy. On totalnie wyparł moje ukochane Golden Gloss z Y S L. Cudowny produkt, serdecznie go Wam polecam. Dla mnie must have. Kolejny produkt to kredka z Astora w odcieniu Feeling Feline. Taki koralowy, fajny kolorek. Tutaj go zesłoczowałam. Pięknie nawilża, mam trzy kredki z tej firmy i myślę, że na tych trzech kredkach się nie skończy. Po prostu fantastyczne, uwielbiam, serdecznie Wam polecam. Ma taki piękny, masłowy, balsamowy zapach, nie drażniący zupełnie, taki niemęczący, jak nie wiem, melonowy, truskawkowy i tak dalej. Także serdecznie polecam. Ja muszę dokupić jeszcze kilka kolorów, jak pozużywam tam rzeczy, które mam na wykończeniu. Świetne, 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 świetne. Nie można sobie zrobić krzywdy, także osoby, które zaczynają z makijażem, jak najbardziej mogą sobie zakupić jakiś kolorek i zobaczyć same, czy warto, czy nie. Wszystkim doskonale znany balsam do ust w słoiczku Tisane. Ja mam y, takie zużycie. Używam tego do ust, ale, ale jest też świetny do y, smarowania tutaj suchych skórek. Jak mnie się czasem nie chce wyciągać jakiegoś kremu, to po prostu używam tego, tego balsamu na skórki i sprawdza się fenomenalnie. No, nie mam nic do zarzucenia temu produktowi, jest po prostu świetny. Kolejny produkt to y, cień w kremie. Teraz już będą tylko jeszcze dwa cienie w kremie. Tutaj mam Maca, słynny Paint Pot w odcieniu Painterly. Używam go zawsze z cieniami właśnie Nude, z paletki Nude Tude The Balm albo Runaway Collection Mixa. Ten odcień tak tutaj wygląda. Jest to taki odcień cielisty z kroplą pudrowego różu. Bardzo fajny, wyszukany, bardzo fajnie wygląda. Ja myślę, że jeszcze sobie zakupię Soft Ochre, dlatego że ten nie zmienia kolorów, nie podbija cieni, natomiast daje taką nutkę lekką mm, pudrowości, takie mam wrażenie, że lekko taki odcień gdzieś pudrowy się wkrada. Natomiast ja mam bardzo żółtą skórę i myślę, że Soft Ochre jednak mógłby być u mnie lepszy, chociaż słyszałam od makijażystki Arma-, y, Maca, nie Armaniego, Maca, że mm, Soft Ochre potrafi zmieniać kolory cieni. Także kto wie, ale myślę, że sobie mm, kupię i po prostu zobaczymy wtedy, jak, jak będzie wyglądał w stosunku do tego. Kolejny produkt to cień w kremie z nowej edycji, nowej, nowych, nowej szaty graficznej kolorów y, marki Shiseido. Jest to numerek B L sześćset dwadzieścia Esmeralda. Tak wygląda kolor. Jest to piękny, morski, błyszczący kolor. Po prostu jak go zobaczyłam, się w nim zakochałam. E, tutaj mam go na dłoni. Przepięknie się mieni, cudny odcień.
Cienie te są wodoodporne. Mam masę, znaczy no masę, no mam kilka kolorów z Shiseido. Ze starej edycji to jest mój drugi cień z nowej i myślę, że na tych dwóch na pewno się nie skończy. W tym roku dokupię jeszcze kilka kolorów, chociaż tamte są dla mnie, dla mnie bardziej jesienne. Ten po prostu kojarzy mi się z latem, z wiosną, z wakacjami. Przepiękny odcień, w ogóle te cienie się bardzo dobrze trzymają, nie potrzebują bazy, nie wchodzą w załamania, nie ścierają się, są wodoodporne, naprawdę wytrzymują wiele. Serdecznie polecam, dla mnie jest to must have. I ostatni produkt jest to nowość od marki Givenchy. Jest to cień w kremie Ombre Couture, też wodoodporny. Tutaj napisane jest, że szesnaście godzin wytrzymuje. Mam w numerku sześć Kaki Brocart. Był z nim makijaż na blogu, tak, tak wygląda. Jest to przepiękne, głębokie takie kaki. Nie ma jakiegoś specjalnie takiego mocnego, wyczuwalnego zapachu. Jest to odcień kaki z złotym shimmerem. I ma coś w sobie z brązu, znaczy ma, wydaje mi się, dziś jakoś taką echo brązu, dlatego że nałożony na skórę, tutaj jest ten odcień obok Esmeraldy. Jak się go bardzo mocno, mocno rozetrze, to on gdzieś takie pokazuje w sobie brązowe tony. I teraz uważajcie, widzicie, jaka, jaki, jaki jest trwały? No, naprawdę, ja go tutaj naprawdę grubo nałożyłam i, i, i ten cień jest naprawdę wytrzymały. Przepiękny odcień, bardzo go lubię. O, teraz nie wiem, czy zobaczycie na kamerze, ale teraz jak roztarłam tak naprawdę mocno, siłowo, to, to tu gdzieś widać takie przebijam lekko brązowe tony. Nie wiem, jak to będzie widoczne na kamerę, kamerze, ale po prostu masa jest kolorów, jest to mat. Wszystkie te cienie są matowe, mają gdzieś tam drobiny. Natomiast piękne są brązy dla właśnie blondynek. Jest kolor też szary, jest kolor granatowy, jest kolor śliwkowy. Ja wybieram ten, po prostu ten u mnie najlepiej wyglądał. Okej, kochane, to wszystko, jeżeli chodzi o ulubieńców lutego. Niedługo, czyli za jakieś dwa tygodnie nakręcę ulubieńców marca, także sobie myślę tak szybko porównacie, czy ci ulubieńcy bardzo się to u mnie zmienili, czy nie. Dzięki wielkie za oglądanie, zachęcam do subskrypcji i do obserwowania mojego bloga. Mua, buziaki, pa.